Z Ewangelii według Świętego Marka. Po wyjściu z synagogi Jezus przyszedł z Jakubem i Janem do domu Szymona i Andrzeja. Teściowa zaś Szymona leżała w gorączce. Zaraz powiedzieli mu o niej. On podszedł i podniósł ją, ująwszy za rękę, a opuściła ją gorączka. I usługiwała im. Z nastaniem wieczora, gdy słońce zaszło, przynosili do niego wszystkich chorych i opętanych. I całe miasto zebrało się u drzwi. Uzdrowił wielu dotkniętych rozmaitymi chorobami i wiele złych duchów wyrzucił. Lecz nie pozwalał złym duchom mówić, ponieważ go znały. Nad ranem, kiedy jeszcze było ciemno, wstał, wyszedł i udał się na miejsce pustynne i tam się modlił. Pospieszył za nim Szymon z towarzyszami, a gdy go znaleźli, powiedzieli mu: Wszyscy cię szukają. Lecz on rzekł do nich: Pójdźmy gdzie indziej, do sąsiednich miejscowości, abym i tam mógł nauczać, bo po to wyszedłem. I chodził po całej Galilei, nauczając w ich synagogach i wyrzucając złe duchy.
Moi drodzy, nadal jesteśmy w Kafarnaum. Wczoraj słyszeliśmy, że Pan Jezus w szabat poszedł do synagogi. Tam nauczał z mocą. Jego nauka miała moc, jego słowo wyrzucało złe duchy. Było ostre jak miecz obosieczny. Nakazywał: milcz i wyjdź z niego, i to się działo. Ale wydaje mi się, że kiedy wrócił do domu Piotra, tam leżała w gorączce jego teściowa. Uzdrowienie teściowej było o wiele trudniejsze niż wyrzucenie złego ducha. Tak mi się wydaje. Może się mylę. Niektórzy złośliwie mówią, że Piotr nie chciał tego uzdrowienia teściowej, ale tak nie było. Niektórzy nawet się śmieją i mówią, że z tego powodu Pan Jezus był przez Piotra zdradzony, czyli zaparł się 3 razy. Nie, to nieprawda. Ale w tej sytuacji nauka z mocą wobec kobiety, która jest dręczona gorączką, nie wiemy, co było powodem tej gorączki. To jest jakiś efekt czegoś, co było wcześniej. No możemy sobie wyobrazić pewną trudną sytuację. Otóż, kiedy Piotr i Andrzej, którzy mieszkali w tym domu, Panią tego domu była właśnie teściowa. To ona rozpoczynała szabat, ona nad świecami szabasowymi, zamykając sobie oczy, modliła się i rozpoczynała właśnie taką jakby liturgię w domu, ale kiedy okazało się prawdopodobnie, kiedy przyszli ci, którzy zostali powołani przez Pana Jezusa, to i nie tylko Piotr i Andrzej zostawili swoje sieci, zostawili swoją firmę, ale też i Jakub i Jan zostawił ojca i najemników. I oni tu przyszli i prawdopodobnie teściowa nie wiedziała, że oni będą z pustymi rękoma i będą chcieli coś zjeść. W szabat nie można już niczego przygotować. I była bardzo rozzłoszczona na tę sytuację, nad którą nie panowała. Jako pani domu nie panowała, nie miała panowania. I to ją mogło wyprowadzić naprawdę mocno z równowagi. I w takiej sytuacji nie należy tłumaczyć, wyjaśniać, usprawiedliwiać się. Tu trzeba pójść do Pana Jezusa. Panie Jezu, Ty się tym zajmij. Powiedzieli mu zaraz o niej. A Pan Jezus nie przyszedł, żeby przez naukę z mocą powiedzieć: kobieto, mówię ci, wstań. Nie no, to jeszcze gorzej mogło rozzłościć właśnie teściową. Wręcz przeciwnie, ona potrzebowała pomocy. No i co, wszystko na mojej głowie. Niech ktoś mi wreszcie pomoże. Przychodzi Pan Jezus i wyciąga rękę. Przychodzi z pomocą. Jest naszą pomocą. Jest takie hebrajskie słowo ezer. Ezer to znaczy pomoc, ale ta pomoc to dotyczy Pana Boga. I taką pomocą została nazwana kobieta. Kobieta też ma być taką pomocą jak Pan Bóg dla człowieka. Ale najpierw ona musi sama przyjąć tę pomoc. Kiedy przyjmuje, kiedy chwyta się za rękę Pana Jezusa i wstaje, opuszcza ją zaraz ta zła moc, gorączka, rozgorączkowanie i staje się pomocą. Pomocą dla apostołów, dla swojego zięcia, dla Piotra, dla całej rodziny, dla wszystkich, którzy przyszli i pomaga im, służy. A Pan Jezus później jest pomocą w tymże domu Piotra dla wszystkich, którzy są chorzy, opętani i całe miasto sprowadziło tych wszystkich chorych i Pan Jezus ich uzdrowił. Ale też podaje nam jakby przykład, żeby nie popaść w taki aktywizm i też pomyśleć o tym domu w Kafarnaum, żeby nie za bardzo obciążać, to zostawił ten dom, poszedł się modlić, a potem, kiedy go chcieli z powrotem, żeby wrócił do tego domu, wszyscy cię szukają, pomyślał, no lepiej iść dalej. Po pierwsze, wystarczy tego, co zjedliśmy u tej teściowej Piotra, ona już zrobiła swoje, a po drugie, inne miejscowości czekają na dobrą wiadomość. Trzeba do innych synagog wejść i tam głosić Ewangelię. Zauważmy, że Pan Jezus głosi Ewangelię w synagogach. Czy to nie jest dzisiaj Taki znak, że warto by było przypomnieć o tych zadaniach ewangelicznych w dialogu z judaizmem i też przypomnieć, że Pan Jezus w synagodze głosił Ewangelię. Może dzisiaj też warto by było Dzień Judaizmu w Kościele katolickim, żeby pomyśleć o głoszeniu Ewangelii, którą głosił Jezus Chrystus jako rabin, jako nauczyciel, głosić Ewangelię o Królestwie Bożym, gdzie tymże królem i oczekiwanym Mesjaszem jest właśnie Jezus Chrystus. To w Jego ranach jest nasze uzdrowienie, to w Jego krzyżu jest nasze zbawienie. I na ten czas takiego rozgorączkowania, kiedy mamy tyle różnych niedobrych słów, może lepiej, żeby zamilknąć, poprosić Boga, żeby wyciągnął swoją dłoń na pojednanie, żeby nas podniósł, żeby ta gorączka złych emocji nas opadła. Przyjmijmy na ten czas, ten trudny czas, trudnych rozmów, dialogów, Boże błogosławieństwo. Niech Chrystusowa dłoń leczy nas z wszelkich złych mocy. Niech to Boże błogosławieństwo nam towarzyszy. Pan z wami. Niech was błogosławi i strzeże Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.